Cześć wszystkim. W tym nagraniu chciałem poruszyć taki temat, oczywiście dotyczący, może nie oczywiście, bo ten kanał nie jest i nie będzie tylko o tym, najprawdopodobniej nie będzie, tylko o inwestowaniu, o rynkach kryptowalut czy tradycyjnych, ale teraz chciałem się z tym podzielić, bo do mnie też docierają masowo takie informacje i taka intensyfikacja jest ostatnio. Mianowicie odnośnie cykliczności, szczególnie na rynku Bitcoina, bo myślę, że osoby, które tutaj mnie oglądają czy obserwują, to mocniej troszkę się interesują rynkiem kryptowalut. I docierają takie informacje, że ta cykliczność obecnie będzie zaburzona, że jest zaburzona i że teraz będzie zupełnie inaczej, ale tak drastycznie inaczej, bo już chyba większość osób się przyzwyczaiła do tego, że mówi się, że tym razem będzie inaczej. Ale ta cykliczność według mnie, bo to oczywiście są moje przemyślenia, podkreślam, nie są porady, ale dzielę się po prostu swoimi doświadczeniami, swoimi wnioskami, że ona nie może być zaburzana. Pewne schematy ludzi, ich zachowań nie są zaburzane, a to dlatego, że ludzie jako masa, czyli ta większość, która tak naprawdę ma największy wpływ na to, co się dzieje, potknąłem się, na rynkach, to działa stadnie i do tego nie edukuje się. To jest przykre, ale prawdziwe, że garstka ludzi, tak jak wy, poszukuje informacji, poszerza swoje horyzonty, wyciąga wnioski, a większość ludzi działa instynktownie. Jest drogo, rośnie, kupuje. Spada, panikuje, sprzedaje. Wszyscy skręcają w lewo, to ja też skręcę w lewo, bo pewnie tam prosto albo w prawo jest jakiś korek i coś się dzieje niedobrego. No psychologia tłumów taka po prostu podstawowa z prawdziwego zdarzenia. I obecnie uważam, że nie będzie drastycznych zmian. Wystarczy popatrzeć na to, co się dzieje, jeśli chodzi o cykliczności takie globalne. Mamy cykliczności na rynkach nieruchomości, na rynku tradycyjnym też one się wydarzają. I tam są te cykle 18-letnie. Poczytajcie sobie, wrzućcie sobie takie hasło. Ja nie jestem z tego tytułu ekspertem, ale one się po prostu dzieją. I oczywiście mówimy tutaj na takich dużych klockach, na takim dużym odsunięciu się, oddaleniu, tak zwanym zoom out na wykresach, na tych wydarzeniach. Bo im bardziej wejdziemy w szczegóły, tym mniej zauważymy cykliczności, powtarzalności. Natomiast na takim szerokim spojrzeniu, a myślę, że większość osób, która chce zarabiać, która chce wyjść z tego rynku po dłuższym okresie niż po pół roku, czy nie wiem, po miesiącu, tylko myśli tutaj o perspektywie kilkuletniej, a może nawet kilku dekad, czego życzę, to zobaczy, że te cykliczności się wydarzają. No i one się wydarzają według mnie przede wszystkim przez tą masę ludzi, która się zachowuje bardzo podobnie w pewnych okresach czasu. No strasznie tutaj wieje, mam nadzieję, że nie zagłuszy tego, co mówię. W końcu zajmę się tym mikrofonem, ale zobaczymy. To po prostu te zachowania się powtarzają i stąd jest ta cykliczność. To nie wykres determinuje ludzkie zachowania. Jakąś garstkę, część ludzi tak. Bo patrzą na ten wykres i podejmują decyzje, ale ten wykres rysuje się na podstawie danych. A te dane to odzwierciedlenie ludzkich zachowań. Najpierw muszą się pojawić dane, a potem wykres. Nie mówimy o spekulacji i sobie rysowaniu wykresu, bo przecież też tak można kreskę pociągnąć i dojechać sobie do jakiegoś poziomu, w górę, w dół, w bok. No ale jeżeli mówimy o wykresie, który się rysuje z danych, które są już wygenerowane, no to one są wygenerowane właśnie z tego, co my robimy i z tego, co ludzie robią. Tak więc nie słuchałbym, to znaczy słuchałbym, ale nie brałbym sobie bardzo do serca tego wszystkiego, co ostatnio do nas dociera. Takie mam wrażenie, że zaczęło się od, przynajmniej taka moja percepcja jest, od tego zamachu, od tego wydarzenia związanego z kandydatem na prezydenta USA.
I ten jasnowidz, i te różne wieści, które on tam wyczytuje i opowiada, i przepowiada. I są podsycane do tego różne wiadomości. Nasza percepcja zaczyna się wyostrzać na tego typu informacje, bo pewnie jakbyśmy oddalili się od tych informacji, to albo algorytmy, które patrzą, co zaczynamy oglądać i nam podsuwają tą tematykę, albo nasza percepcja. Myślę, że jedno i drugie. Jakbyśmy oddalili i przestali te materiały oglądać, to zaczęlibyśmy zauważać, że jest bardzo dużo informacji pozytywnych, że ta cykliczność się sprawdza, że to będzie funkcjonowało i nie ulegalibyśmy tym informacjom. No tak to wygląda. Dużo osób i to takich poważanych zaczyna też, widzę, ulegać tej takiej narracji, że tym razem faktycznie jest jakoś dużo gorzej. Moim zdaniem wynika to mimo wszystko, pomimo ogromnej wiedzy tych ludzi, z małego doświadczenia. Pewnie spowodowanego wiekiem. Bardzo dużo ludzi, którzy nagrywają o rynku kryptowalut, to są młode osoby, bardzo młode osoby, które, no tak jak w poprzednim nagraniu mówiłem, one teoretycznie dużo wiedzą, ale w praktyce jeszcze pewnych sytuacji nie przeżyli. Nakłada się do tego jeszcze pewnie cecha charakteru albo kilka cech charakteru. I te doświadczenia skąpe ze względu na wiek, no tego się nie przeskoczy. Doświadczenia nie zbudujemy. Doświadczenia nie zbudujemy z książki. Ja pamiętam kiedyś, dawne, dawne dzieje, no byłem nastolatkiem. Chodziłem na lekcję angielskiego, mieliśmy tam native speakera, czarnoskórego, ale bardzo mądry facet. I pamiętam, jak on opowiadał różnicę, próbował nam wytłumaczyć między słowem knowledge i wisdom. I właśnie opowiadał o różnych wodzach plemień. I jedni mieli knowledge, a drudzy mieli wisdom. I to wymaga po prostu doświadczenia, wymaga tego czasu, wymaga przeżycia różnych sytuacji. I wtedy te wnioski są trafniejsze, mniej paniczne, spokojniejsze. Dobra, zostawiam Was z tym do przemyślenia, może do uspokojenia, Tych wszystkich, którzy się martwią, którzy się nasłuchali i myślą sobie, a to teraz już rezygnuję, bo teraz to będzie inaczej, hossy nie będzie, <laughs> już się skończyła. No może, no tego nikt nie wie, ale trzeba patrzeć wstecz, żeby zobaczyć, co będzie w przyszłości. Jest takie powiedzenie i to się po prostu też sprawdza. Pamiętajcie, ludzie jako masa niestety nie edukują się, ale może też inaczej, edukują się, ale nie mają tego doświadczenia, bo dużo ludzi jest nowych, ulega modzie, wchodzi teraz, bo rośnie. Nie mówię akurat teraz, bo akurat dzisiaj spada, no ale ogólnie wchodzę, bo rośnie i to jest całe moje doświadczenie. Jak spada i jeszcze ktoś powie, że teraz będzie totalnie inaczej, bo po prostu się wszystko zachwiało i wygląda inaczej i dużo bardziej różni się od tego, co było 4 lata temu, 3 lata temu, no to ulega takim informacjom i taką wieść też szerzy i ta myśl kiełkuje. Tak więc zostawiam Was z tym materiałem do przemyślenia i do następnego. Wszystkiego dobrego. Trzymajcie się. Hej!